Witajcie towarzysze, zapraszam was na kolejny odcinek serii Workers and Resources Soviet Republic. Jak widzicie, cały czas trwa budowa rafinerii w Płocku, tak więc no podejrzewam, że już wiecie, że raczej tego terminu, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, a mianowicie, że ukończę ten budynek jeszcze przed końcem roku, chyba się <laughs> nie uda tutaj tego terminu dowieść, no ale co, za karę przecież mnie nie wyślą na Sybery, no bo ja już tutaj jestem, tam więc gorzej być nie może. Szczerze mówiąc, nie jest aż tak źle. Raz, że tutaj ten projekt za chwilę też powinien być ukończony. Widzę, że teraz stal tutaj dowieźli akurat, tak więc tak, będzie tutaj za chwilę, będą ludzie też dowożeni, bo przed chwilą nie miałem w ogóle stali, w związku z tym tych ludzi tutaj nie byli oni dowożeni. No więc spokojnie, z takim lekkim komunistycznym poślizgiem <laughs> ukończymy sobie tą fabrykę. Dodatkowo miałem tutaj problem właśnie z tymi elementami mechanicznymi, ale dzięki dwóm bestiom ze Stanów, tego zgniłego zachodu, no to szybko to ogarnęliśmy. Zresztą te sprzęty będą mi tutaj za chwilę bardzo, ale to bardzo pomocne, no bo będziemy żywność transportowali ze Stanów, niestety. No taka jest brutalna <laughs> prawda, ponieważ tutaj zobaczcie, za chwilę będziemy mieli już problemy z pieniędzmi. Zresztą już pierwszy komunikat mi wyskoczył, że za chwilę będzie tutaj katastrofa. Tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, a mianowicie w tej miejscowości, której nazwy nie jestem w stanie wypowiedzieć, jest mnóstwo pracowników, którzy chętnie pracują na moich budowach. I taki stan chciałbym utrzymać jak najdłużej, w związku z tym ja tutaj nie będę wchodził, bo jak oni zorientują się, czym jest władza sowiecka, to zaraz mi na pewno stąd uciekną. W związku z tym ja tutaj sobie taki skansen na razie zostawię i będę budował, tylko wykorzystywał właśnie ludzi, którzy mieszkają. Nie będziemy tam wchodzili, nie będziemy ich próbowali oświecić, chociaż energia elektryczna tutaj już jest dociągnięta. Tutaj droga jest, tutaj będzie ujęcie wody budowane. Kiedyś w tamtym mieście będzie woda. Na razie żyją tak zadowoleni są, nie potrzebują wody, a więc nie będę im tam cywilizacji wprowadzał, nowego ustroju. Może jeszcze niech sobie pożyją w takiej nieświadomości. Dobra, tutaj nie ma co patrzeć i oglądać. Będę tutaj likwidował, chyba zostawię, nie, na razie zostawimy te dwa biura budowy. Tylko na tym etapie będziemy musieli tutaj troszeczkę pozmieniać pewne tutaj ustalenia, cały całokształt, to jak to teraz działa. Bo teraz jesteśmy bardziej skupieni na rublowej stronie, natomiast przechodzimy bardziej na amerykańską stronę. Mam jeszcze pół miliona, a więc tutaj jest ok. Przy tym trzeba wziąć pod uwagę, że ceny w dolarach są niższe niż w rublach, tak więc pół miliona to jest jakieś 600 tysięcy w rublach. Na chwilę najprawdopodobniej weźmiemy kredyt, co jest nieuniknione. Ja generalnie nie lubię brać kredytów w tej grze, no ale wydaje mi się, że na tym etapie spokojnie możemy chyba go wziąć, ten kredyt. Sprawdzimy sobie, jak tutaj wygląda. No, jest naprawdę fajnie. Zbrodnie są, tak więc jest ciekawie. Za to jest trochę tych wykroczeń i ja odesłałem przed chwilą radiowóz na parking, bo zaczęli mi łapać jakieś płotki. No i moi funkcjonariusze zamiast zająć się naprawdę jakimiś poważnymi zbrodniami, no to muszą się jakimiś wykroczeniami zajmować. To jest skandal po prostu. No trochę tych spraw niewykrytych jest, No ale to <laughs> statystyki muszą być, muszą być. Tutaj w sądzie, no w sądzie się nie przemęczają. Za to naukowcy błysnęli formą. Akademicka brać ma taką olimpijską formę aktualnie, ponieważ no teraz wreszcie przyszła czas na tą mapę geologiczną, o której już dawno, dawno mówiłem, że fajnie by było ją zrobić, ale teraz naprawdę jest sens, ponieważ jak skończę projekt z ropą, no to oczywiście będziemy szukali, przynajmniej chciałbym wiedzieć, gdzie są inne złoża, bo wtedy będę musiał zdecydować, w którym kierunku się rozwijamy. Tak więc, no może nie za chwilę, no ale za jakiś czas to będzie ukończone. W międzyczasie tutaj zostało ukończone to na drzewku, pokażę wam. Sortowanie śmieci. Dobrze mówię? Chyba tak. Ja powiem wam, że... O, właśnie tutaj. Segregacja odpadów. Powiem wam, że to jest chyba moja ulubiona tutaj mechanika w tej grze. Ja wiem, że segregowanie śmieci jest takie mało komunistyczne, gdzie tam, wiecie, wytop stali, budowa czołgów i tam innych takich ciekawych rzeczy. No a tutaj segregacja odpadów, ale powiem wam, że to jest całkiem fajnie zrobione w tej grze, w związku z tym lubię to robić. No a poza tym śmieci, to co jak co, to my tutaj w Sowietach produkujemy mnóstwo. Tak więc dzisiaj może się tym nawet zajmiemy. Ale zaczynamy tutaj już powoli sobie porządkować te miasto, naszą stolicę. I teraz tak, jeszcze... Gdzie ty jedziesz? Aha, on wiezie tą stal, ale gdzie? Do rafinerii płockiej. No to jedź, jedź, zawieź tą stal. Chociaż on już nie wiezie tego, tak? Nie, zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że... A nie, to ciebie można już ściągnąć. Bo tutaj nic nie ma, on tylko ściemnia, że coś wiezie. Dobra, to można go już ściągnąć i będziemy likwidowali te biura. Bo tak jak powiedziałem, będziemy zaraz się przenosili na inne gdzieś miejscowości, no to tak. Tutaj można już zlikwidować te biuro. Okej, tu jest ta likwidacja i teraz usuniemy sobie jeszcze ten kawałek drogi. Tutaj jest jeszcze kawałek drogi też do usunięcia. Tu było biuro budowy, rozbiórkowe, przepraszam. Biuro rozbiórkowe. Wziąłem też je na razie, zlikwidowałem. Przeniesiemy je w inne miejsce. Najprawdopodobniej w takie miejsce, no tam, gdzie tam jest <laughs> mało przyjemne miejsce. W tym sensie, że nie musi być przyjemne. Tutaj to też chciałbym, ale teraz w okresie zimowym też się powstrzymam. Tutaj te magazyny chyba też poprzenoszę. W związku z tym, że tutaj te maszyny były niedawno zabrane, trzeba będzie z powrotem je tutaj przywrócić. Tak, ciężarówki i tak dalej. Aha, poza tym jest jeszcze jedna istotna rzecz. Jest tutaj dużo węgla. No jest, ten węgiel musimy zacząć wozić do tamtej miejscowości. No bo jak była tutaj taka jazda, że wiecie, jazda z tą rafinerią, to zobaczcie, jaka jest tutaj teraz sytuacja. Ja nawet te ciężarówki, te wywrotki, które tutaj transportowały węgiel, to też nawet stąd pozabierałem. Więc z powrotem je tutaj przywrócimy do służby. Niech one tutaj, dobra, to jest małe, nie. Weźmiemy sobie ten większy. Niech one tutaj wracają do... O nie, nie mogę tutaj wrzucić już. No dobra.
To zaraz to ogarniemy trochę w inny sposób. Tak. Tutaj, czy potrzebujemy cement dowozić? Nie, nie potrzebujemy. To niech sobie stoi. Tutaj tą budowę mógłbym zacząć ruszyć, bo tutaj cegły są potrzebne, tak więc z powrotem wracamy z tą, ale tak delikatnie tylko tymi tutaj biurami, nic więcej. Za chwilę będziemy ekwipować je. Plan jest taki, aby segregowanie śmieci no gdzieś w tym miejscu ogarnąć. Taki jest plan. Jeżeli zlikwidujemy sobie te wszystkie elementy, to powinno mi tutaj wystarczyć miejsca. I coś takiego tutaj zrobimy sobie. Ten magazyn trzeba będzie gdzieś wyrzucić w inne miejsce. Zaraz znajdziemy na to miejsce. Czyli coś z tymi wywrotkami musimy tutaj zrobić. Jak to jest ten kursik? Dobra. Tak więc to sobie wybieramy i możemy już puścić. Niech sobie leci. To jest fajne, bo wozimy w jednym kierunku węgiel tutaj, a z powrotem zabieramy sobie żwir, który idzie do stolicy i stamtąd będziemy mogli tutaj fajne rzeczy ogarnąć. Tutaj będzie chyba podobna sytuacja. To w ogóle biuro będzie całe do skasowania. Czyli tak, częściowo tutaj wrzucimy to. Betoniarki na razie wrzucimy sobie, no na razie tutaj, bo ja chcę to już całkowicie skasować. I tą betoniarkę też chyba tu wrzucimy. Nie, już nie ma miejsca. Tak więc uwaga, to sobie weźmiemy, te dwie rzeczy i teraz tak zastanawiam się, czy uderzyć. Aha, nie, w sumie stamtąd brałem jedną betoniarkę, to jak najbardziej. Teraz sobie przypominam, zresztą tutaj jakieś budynki będziemy za chwilę budowali. Tak więc tak, tutaj betoniarkę wrzucimy sobie od razu. Będzie fajnie, pach, raz. I to w sumie tak, również. I za chwilę to będziemy mogli sobie rozwalić. Dobrze myślisz, Anton? Dobra. Tutaj za chwilę dojadą następne ciężarówki. Jeszcze nie dojechały. No to jeszcze poczekamy. Tutaj rozpocząłem przed chwilą właśnie budowę drogi asfaltowej. Niech zimową porą te wywrotki sobie powolutku jeżdżą. Jest ich teraz dosyć dużo. Tak więc zimową porą tak zawsze mam, że wracam tutaj do tych miejscowości takich centralnych i tutaj coś kończymy. Czyli tak, tu już jest ładnie ukończone. Ta droga musi być tutaj ogarnięta. Stację benzynową też trzeba będzie przenieść, ale nie, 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 nie w taki sposób ogarnięta. Anton, dobra, fajnie. I tu jeszcze ten punkt zlikwidowany, bo tutaj też chciałbym asfaltową drogę poprowadzić. Zdecydowanie, zdecydowanie. Zanim tutaj z powrotem zaczniemy to ciąć, tak więc...
Nie można tutaj zlikwidować punktu? On już chyba, aha, chyba sam się zlikwidował. To w sumie fajnie. Teraz tak, tą drogę też trzeba będzie zlikwidować. Aha, dobra, dojechała ta duża ciężarówka. Ona za chwilę, jak tutaj zatankuje, to ją wrzucę. Aha, ona tutaj przyjedzie, tak? A ty dlaczego, przepraszam, nie pojechałeś? Nie masz tej linii? Aha, dobra, tutaj następną trzeba będzie wybrać. I znowu tą samą linię. Okej. I startuj. Będziemy tutaj węgiel przywozili. Dużo jest tego węgla? No 147 ton, to trochę za mało jest. No tutaj dopiero się zima zaczyna, panie, dopiero jest grudzień, no tutaj do maja będę musiał porządnie zapodawać. Jeżeli chodzi o to, to będzie to też do zlikwidowania. Już nawet znalazłem miejsce. Zobaczcie. Tutaj będą wrzucane cegły, a tutaj łącznie, tak, no dobra, będziemy to zaraz ogarniali. Czyli to będzie całe do usunięcia. Tylko jeszcze nie teraz. Sobie zobaczymy, kto tutaj dojeżdża w ogóle. No jest kilka tutaj sprzętów, które trzeba by zmienić im trasę. No to troszeczkę czasu to zajmie, żeby ich pousuwać, tak? Chociaż nie, widzę, że niektóre są nieaktualne, bo na przykład tutaj na tej linii nikogo chyba nie ma. Nie, no jest, jest. Tutaj przepisywanie już jest w większości zrobione. Teraz tą stację benzynową musimy przenieść. Ona zresztą jest w bardzo złej lokalizacji. Od samego początku powinienem ją przenieść. Najlepszą byłaby lokalizacja tutaj, ponieważ większość pojazdów przejeżdża właśnie tutaj. Najczęściej. Tak więc fajnie by było gdzieś ją wybudować. I to też na razie wybudujemy ją jako tymczasową, bo nie będę budował jej jeszcze takiej fajnej. Tylko sobie przenosimy punkt tankowania. Mam nadzieję, że będziemy ich jeszcze tutaj kilka mieli. Spokojnie. Czyli na razie sobie to przerzucimy tutaj na tą stronę. No i oczywiście trochę to zajmie czasu, żeby tą stację tutaj no, ogołocić. No zobaczcie, trochę tutaj tego paliwa jest. No i tutaj też będę musiał te wszystkie, które tutaj dowożą. A w sumie, aha, dobra, tu jest jedna linia. Dobra, to będzie łatwo do zrobienia. Ten magazyn możemy już usunąć i usunęliśmy. Teraz jeszcze usuniemy tutaj tą drogę. Elegancko. Tutaj stacja benzynowa już jest przeniesiona, no ale tutaj jeszcze trochę czasu potrwa, zanim my tutaj jeszcze przy... Aha, centra trzeba będzie wywalić. O właśnie, centra jeszcze wywalimy. I będzie już fajnie. No to za chwilę to będzie już fajnie tutaj opuszczone. Jeszcze teraz muszę przypisać to biuro dla tych dwóch magazynów. Teraz tutaj jeszcze nie zjechały, ale za chwilę zjadą wszystkie te wywrotki. Tutaj już droga chyba wyasfaltowana jest. To powiem wam, że żwirową drogę musimy ciągnąć. I tutaj, tak, w tym kierunku zdecydowanie.
Ona jest tutaj, tak, lecimy. Nie ma co tutaj czekać, tylko lecimy z tym. No właśnie, o to chodzi. Musimy ten żwir stąd wywozić, bo w przeciwnym przypadku nie będzie można też, będzie przyhamowany transport węgla. No dobra, ale to już ogarnęliśmy sobie, za chwilę to ruszy i to w miarę szybko poleci. Tu jeszcze za chwilę powinna jedna taka wywrotka dojechać. Nie wiem, ona gdzieś tutaj w drodze jest. Małe takie złomowisko tutaj na tym parkingu, no ale zaczynamy już naprawiać, tak więc to jest też fajnie. Tak więc to zostawimy, to jak najbardziej zostawimy, tylko w sumie już można zacząć projektować. No ale jeszcze musimy poczekać na to. Zdecydowanie, tutaj te paliwo musi zejść, no bo ono jest zbyt cenne, żeby ulotniło się. Nie, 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 nie. To za duży przewał byłby. Z racji tego, że tak, tutaj tego śniegu jest dosyć dużo, no to jeszcze trzeba będzie tutaj odśnieżanie ogarnąć. Czyli tak, tu jest mała stacja benzynowa, no tutaj będzie można naćkać to wszystko. No dobra. Utrzymanie infrastruktury. Ile jeszcze takich biur w ogóle mam? Chyba niekoniecznie jakoś dużo. Czy już w ogóle? Nie. Właśnie się wystraszyłem, że już w ogóle nie mogę, ale nie. Jeszcze można. Więc spoko. No bo się tutaj troszkę wystraszyłem, że będzie niefajnie. Ale nie jest aż tak źle, czyli to sobie przejdziemy i tutaj, czy mnie stać, aby kupić coś? O, nawet trochę więcej pieniędzy jest teraz. No, bo już zaczynam właśnie też żywność przewozić powoli ze strony amerykańskiej, tak więc to jest też... No i teraz co najważniejsze, nie, z rosyjskiej strony, czy tam z radzieckiej strony nie biorę tych mechanicznych mechanizmów, tak, bo przedtem było trzeba tutaj na tą budowę, a zresztą tutaj, ło, w sumie tutaj już za chwilę będzie ogarnięte to. Jakby tutaj złom sprzedał, to by było więcej. A te kapsle po piwie, <laughs> po piwach, co tutaj zostały wypite, to jakby pozbierał to wszystko, to by wystarczyło tyle tej stali. Dobra, w każdym razie tutaj będę musiał przypisać sobie albo kupić. Nie, tutaj dojedzie. Może nawet z amerykański sprzęt? Tutaj nie. Na razie jeszcze na radzieckim sprzęcie. Tylko że kras, po prostu kras to będzie za drogi. Wiecie co? Weźmiemy tego kraza. Niech będzie. Ja wiem, że tu jest mało, ale weźmiemy sobie i nie ma się tutaj szczypać. Po prostu bierzemy i zrobimy sobie kredyt. Nie ma co tutaj czekać. Weźmiemy. I teraz jestem już, ja generalnie tak jak mówiłem, zawsze mam takie złe wspomnienia z kredytami. Jak mam te kredyty, to później jest ciężko. Ale w tym momencie jest inna sytuacja. Te kluczowe fabryki już są prawie wybudowane, tak jak ta, albo są już wybudowane. Tak więc jest inaczej. Dobra, weźmiemy sobie gdzieś tak na, żeby mieć taki spokojny bufor i tutaj nie męczyć, czy kupić tą jakąś tam maszynę, czy też nie, ze strony radzieckiej. No to weźmiemy sobie tak 400 tysięcy na długi okres czasu. Widzę tak, no do 4%, 3,6 na 4 lata, to 100 rocznie będziemy oddawali. No dobra, spoko. Pewnie za chwilę znowu weźmiemy następną, <laughs> ale dobra, czy to jest dobrze? Bo to jest w rublach? Dobrze, w rublach. No, pierwsza pożyczka.
No całkiem nieźle. Bo tak jak powiedziałem, nie ma się co tutaj szczypać. Generalnie trzeba uważać z tymi pożyczkami, ale w tym przypadku ja już czuję pismo nosem. Wiem, że to za chwilę będzie fajnie. Tylko tutaj muszą jeszcze dowieść. Co tutaj jedzie? Dobrze, to jest zrobione, bo akurat też już całkiem nieźle zaczynamy zarabiać na ropie. Na takiej zwykłej ropie, bo to jest chyba 800 za taki kurs? To całkiem nieźle. No i proszę bardzo, chciałem tu przed chwilą powiedzieć, że wziąłem ten kredyt i towarzysz Gierek byłby ze mnie dumny, ale proszę bardzo, jest wybudowana wreszcie rafineria w Płocku. Wody pitnej brak, brak pracowników, budynek jest bez zasilania. Dlaczego jest bez zasilania? Nie mów mi, że tutaj też nie ma zasilania. Aha, dobra. Teraz to trzeba będzie ogarnąć i dorzucić po prostu jedną, znaczy po prostu moja elektrownia tam czasami ma takie problemy, że ma przerwy. To wynika z tego, że tam było też zabrany był jeden żuk, ale za chwilę to uzupełnimy. Tak więc fajnie, dobra. Brak materiałów, czyli na razie będę musiał tutaj wziąć jedną ciężarówkę tutaj. Na razie cysternami będziemy wozili tutaj tą ropę. Tak, no na początek będziemy musieli coś zrobić w takim układzie. Czyli, dobra, czyli lecimy sobie z tym. I tutaj już widzę, że na maksa stal czy części mechaniczne zaraz tutaj będą dorzucone. Czyli wyłączamy sobie wszystkie inne tutaj projekty, które są po wyjściu, na wyjściu. Dobra, to jest wyłączone. Nie, tu już wcześniej powyłączałem. Teraz odpalamy wszystkie projekty, które są na wejściu. Dobra, tutaj też. Dobra, za chwilę tutaj stal będzie przywieziona. I w sumie można też włączyć to. Na razie tylko siłami Płocka, ale tutaj widzę, że jest stal i części mechaniczne. Tak więc nie będzie tutaj z tym problemu. I jeszcze będziemy wykorzystywali tak, to trzeba też włączyć. Chociaż nie, poczekajmy, bo to za dużo jest. No i tak musimy najpierw to wybudować, bo dopóki tego nie wybudujemy, a to musimy wybudować najpierw jak drogę wybudujemy, dobra. Tak więc najpierw tak, ogarnę prąd i za chwilę to cysterna wpada. Ze dwa autobusy do wożenia ludzi i będzie gicio. Możemy robić swoją własną ropę, znaczy paliwo. Uwaga, jest tutaj trochę zamieszania, bo musiałem kilka biur przepisać. Tutaj musiałem odpowiednio też zwolnić miejsca, bo tutaj się i dziwne rzeczy za chwilę będą działy. I właśnie się zastanawiam, czy ciebie puścić. Dobra, ty możesz lecieć. No nie, najpierw zacznijmy od tego, że tutaj ten autobus to już można odpalić. W sumie można to powoli sobie ruszać. I teraz tak, no właśnie, przedtem była to taka linia, a teraz to będzie stąd. Gdzie to jest tak? Mam jeszcze nadzieję, że oni są tutaj. Są. Czyli będziemy ich stąd... Gdzie to nie wyładunek, tylko ładunek. Wszystkie będziemy brali jak tam popadnie, dobra, okej. No i wrzucimy sobie tutaj, to będzie wyładunek. Dobra, już leci. I od razu nie wiem, czy tutaj ma sens małe żuki jeszcze dorzucać.
A co to jest jeszcze zajezdnię? Zahaczyłem. Dobra, to skasujemy i to niech leci. I tutaj też tą zajezdnię skasujemy, bo przez przypadek musiała być. Najprawdopodobniej te żuki za chwilę zostaną zlikwidowane. Ja wrzucę tutaj, żeby pomagały budować. No właśnie, to musimy skasować. Jedź na tamten przystanek, dobra. Teraz tak, ludzi mi tutaj za chwilę dorzucicie. I teraz jak to wygląda? Już cysterna tutaj tankuje. Okej, tylko uwaga. Dobra. Tego możemy zabrać również, bo ten nie wozi do miasta. Dobra, czyli tutaj na dwie beczki będziemy jeździli w takim układzie. Rafineria i tutaj tylko tak, czekaj, aż załaduję. Dobra, okej, czyli to już jest fajnie. Na razie na dwie takie beczki będziemy jeździli, dobrze mówię? Tak, na dwie, no to skopiuję. I tutaj. A ty co tutaj przywiozłeś? Aha, części mechaniczne do tego rurociągu. No to pięknie. No już mamy ogarnięte części mechaniczne, teraz tylko dużo stali będzie potrzeba. No właśnie, to jest dobra ciężarówka. Na raz tylko. No i zaczniemy produkować. Tak, pracowników nie ma, ale zaraz będzie. Woda pitna, to tam nie jest istotne aż tak bardzo. Ropę za chwilę tutaj dowieziemy. No i możemy produkować ropę. Tak więc, znaczy paliwo. To będzie fajnie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało z wydajnością. Tutaj za chwilę też to ogarniemy. Będziemy... Dobra, już wiem, już to mam. Za dużo jest rzeczy w takim krótkim okresie czasu, bo akurat, szczerze mówiąc, nie byłem przygotowany na to, że to akurat mi ta rafineria... Jak gdyby wiedziałem, że ona za chwilę zostanie wybudowana, ja już miałem takie plany i zacząłem w połowie, już zacząłem tutaj zmieniać całą, jak gdyby narrację, powiedzmy, a mianowicie te wszystkie ustawienia dla tych biur budowy, a tutaj proszę bardzo. Dobra, on tu przywozi to chyba fajnie, że za jednym kursem teraz tak, tutaj wrzuci, dobra, i może jechać po następne części mechaniczne. Na amerykańską granicę nie, tam jest taki magazyn, no, ale tutaj chyba następne już jedzie, podejrzewam, ze stolicy, tak więc on tutaj chyba będzie czekał teraz. Nie, pojechał, dobra. Tak więc fajnie, odśnieżanie działa. Stal też dowożona jest, tylko że teraz te cegły można już wywozić. Dobra, to za chwilę to też ruszy. Tak więc fajnie. Tutaj wybudowane, świetnie. Czyli tak, teraz tutaj drogę musimy sobie strzelić. I z powrotem tutaj te... O, nawet taką drogę sobie strzelimy. Ciekawe, czy tutaj będzie tak, w jednym kawałeczku. No to jeszcze przywołajmy Płock, Płock, Płock. Nie, tutaj nie. Będziemy musieli wywrotki przyciągnąć. No, trochę będzie to trwało. No ale trzeba. Trzeba, trzeba. Jeszcze te wywrotki, mam nadzieję, z tą tutaj. Dobra. Na trzy wywrotki polecimy. Dobra, okej.
Pełna cysterna paliwa z Płocka już wyjeżdża i leci sobie do 1 maja. Wreszcie własne paliwo mam. No jak już tak jest, to tutaj będzie fajnie teraz. Tylko dużo ludzi mi potrzeba, dlatego autentycznie ja będę doił tamte miasto, ja tam w ogóle nie będę wjeżdżał. Taki jest chyba najlepszy pomysł. Dopóki nie rozwiniemy tego miasta tam. No i w ogóle straż pożarną trzeba będzie ogarnąć. Zdecydowanie. W sumie właśnie zastanawiam się, czy gdybym postawił tutaj straż pożarną, to to będzie miało wpływ na to miasto i one mi zaczną tutaj ludzie uciekać. Bo na razie jest, wiecie, oni tutaj sobie żyją w takim... O nie, też mi tu uciekają, widzę, że pustoszeją te domy. Co by zrobić? No nie mów mi, że takie rzeczy tutaj są. Nie, no na razie jest dosyć dużo robotników. Może, a już pewnie by tutaj było przymusowe przenoszenie. <laughs> I pewnie dlatego tak to było. <laughs> Chyba rozumiemy się, Antonie, jak to do tego doszło. A więc teraz tutaj musimy pocisnąć. No i w sumie chyba podstawowe te budynki zostały tu jakoś ogarnięte. Dobra, zobaczymy, czy tutaj się mi uda jeszcze przypisać. Tutaj się mi uda przypisać, tak więc fajnie. No więc stąd będziemy, bo tutaj cegły, no co, to niepotrzebne mi jest. Tutaj beton bardziej potrzebny, natomiast cegły to fajnie, że one są tutaj i stal, bo sobie wybudujemy tutaj ciepłownię. Jeżeli to szybko zrobimy, to już w następnym roku będzie tam akcja grzewcza i fajnie będzie. No to już jest fajnie. I jeszcze mamy możliwość stawiania chemikaliów teraz, tak? Fabryka chemikaliów, tylko że to jest ta mała, to jest duża. No to małą postawimy i zastanawiam się, gdzie ją postawić. Może by ją postawił tutaj, bo i tak będzie tutaj, tylko jakby tu ją ogarnąć. No dobra, to sobie pomyślimy. Nie, w sumie to najlepiej by było, żeby ona tutaj była, gdzieś ta stacja z tymi chemikaliami. Tutaj ropę ma być, tak? My to ogarniemy. Gdzieś tutaj, w tym miejscu. Bo tutaj będzie tak ziemia wszystko spalona. <laughs> Więc takie zanieczyszczenie, że to się w pale nie mieści. I stamtąd będziemy wozili tak. No to na razie tego nie będziemy budowali, bo tu jeszcze jest mnóstwo rzeczy, które trzeba wybudować, tak? No i części mechaniczne, cały czas na nie czekamy, no ale to jest zima. Latem, no to to wszystko ruszy. Latem to wszystko ruszy. Fajnie będzie, na pewno. Tutaj jeszcze jest coś? Nie ma wolnego miejsca. Dobra, tak więc tego cwaniaka przerzucimy. Tylko że tutaj są... Dobra, te drewno można wyrzucić. Można wyrzucić i można przypisać do jednego z biur tutaj na dole. Tak? Oni w ogóle tak sobie na razie tutaj nic nie reagują. A nie, tutaj nie uda się. Dobra, to tutaj. Tylko też będę musiał przypisać odpowiednio... Czekajcie, co to jest?
Aha, ten przyjechał tutaj zatankować? No i też będę musiał za chwilę zrobić tutaj, ale dobra. Jest dużo, naprawdę, ale spanikowałem autentycznie. No, powiedzmy, panika związana z sukcesem. To jest zamieszanie takie, <laughs> wiecie, naprawdę. Wybudowanie tej rafinerii naprawdę tutaj mnóstwo rzeczy pozmieniało. Autentycznie, mnóstwo rzeczy pozmieniało. No i w takim okresie zimowym, no jest, a ja już miałem autentycznie całkowicie inne plany i teraz to wszystko trzeba odkręcać. Tak więc, no nie jest to <laughs> fajne, szczerze mówiąc. Z jednej strony cieszymy się, że mamy wreszcie swoje paliwo i to jest fajne, ale z drugiej strony ja za chwilę, wiecie co? Kończę nagrywać ten odcinek, bo ja tutaj muszę przystopować ten czas i autentycznie wszystko to przeanalizować dokładnie, gdzie, co, jak i dlaczego, bo tutaj nie ma sensu tak robić jak robić, jak ja teraz robię, bo ta robota tutaj wymaga dokładności, sprawdzenia tych wszystkich połączeń, gdzie, co jeździ i dlaczego, że w takich trudnych warunkach jest już trochę tych biur budowy rozwalonych i trzeba sfokusować się na pewne rzeczy, czyli ukończenie tutaj tych kiwonów. O, ten już jest... No ten już jest odpalony. Za chwilę to też będzie tutaj. Dobra, ale w sumie... Tak, no to już... Jak to szybko zostało zrobione. Dobra, no to też fajnie. To się skupić porządnie na tym, na tych zbiornikach. Mam nadzieję, że to już w maju będzie ukończony ten zbiornik. Na razie będziemy cysternami dowozili, ale widzę, że to jest spokojnie, bo nie ma aż tak dużo ludzi. Tak więc będziemy musieli mocno zainwestować tutaj. I tutaj za chwilę pewnie też jakieś bloki będą musiały powstawać, ale no oczywiście najpierw to jest istotne oświetlenie, znaczy prąd podciągnąć i woda. No dobrze, tak więc zatrzymam czas, teraz autentycznie wszystko sprawdzam teraz w detalach, odłączam te sprzedaże z stali w ogóle, które są teraz na radziecką stronę, bo jeszcze tam kursuję. Kilka rzeczy ogarniam i ustalam sobie plan taki, żeby już jak będzie maj, żeby to szybko ogarnąć, żeby tutaj po prostu ta fabryka, ona nie może być tak, że na 1% leci. Tutaj musi być naprawdę mnóstwo, dobry, dobry procent musi być, jak najszybciej. I to jest główny cel. No bo jak to będziemy mieli ogarnięte, no to już powiem wam, tutaj następny Gazprom sobie <laughs> będziemy mogli zrobić. Tutaj tej ropy będzie tutaj w cholerę po prostu. Dlatego właśnie tu jest ten plus tej Syberii. To są takie bogactwa naturalne, że... I powiem wam, że nawet zaczyna mi się podobać to, że ja w ogóle tu nie mam rolnictwa. Autentycznie. Bo ja zawsze, kiedy gram i mam rolnictwo, dużo czasu spędzam na tym, żeby to rolnictwo rozwinąć. I żeby ile tam stali idzie, żeby to zainwestować i rozwinąć, drogi wybudować, prąd dociągnąć i tak dalej, nawożenie teraz ogarnąć. To jest naprawdę duży wysiłek. A może właśnie robić coś takiego, że żarcie ściągać sobie tylko i wyłącznie Ewentualnie tu będzie można robić alkohol, podstawowe jedzenie, podstawową żywność będzie można ściągać. I chyba to, powiem wam, że dzięki temu biomowi się przekonuję do tego, że chyba rolnictwo tutaj w tej grze może niekoniecznie jest potrzebne i można je sobie odpuścić. No jeżeli są jakieś takie tereny, gdzie rzeczywiście ładnie to można ogarnąć, to spoko, ale jeżeli nie, no to co się męczyć. Tylko że nie każda mapa ma tak dużo ropy. Podejrzewam jak tutaj, bo tu będzie naprawdę tego mnóstwo. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Ja autentycznie w tym momencie zaczynam tutaj każde biuro budowy analizować i odpowiednio ustawiać. W sumie zaczniemy od tego. W sumie tutaj nic nie ma. Aha, no bo oni wszyscy pracują ciężko. No dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trochę paniki było, ale to tak jest. Panika związana ze sukcesem. Sukces mnie zaskoczył po prostu. <laughs> A ja miałem autentycznie już w głowie cały plan ustawiony, co ja będę robił. Chciałem się śmieciami zająć, a tutaj panie, ropa jest, Gazprom trzeba budować. Więc w tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam. Piszcie w komentarzach, gdzie teraz, co teraz budować, w jakie kierunki pójść, no bo teraz będzie już radosna twórczość leciała. Tak mi się wydaje. Nie będzie już tutaj tak trudno. A więc w tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam, Anton.